W dzisiejszym odcinku poinformujemy o rekordowej frekwencji w Muzeum Auschwitz, przybliżymy społeczne inicjatywy Rad Osiedli, powiemy o wyróżnieniu Oświęcimia jako miasta przyjaznego inwestorom, zachęcimy do udziału w konsultacjach w ramach lokalnego programu rewitalizacji miasta Oświęcim. Zaprosimy na obchody dnia 27 stycznia, a także na 17. Międzynarodowy Festiwal Filmów Nieprofesjonalnych Kochać Człowieka. Złożymy również życzenia babciom i dziadkom. Ponad 1 700 000 osób odwiedziło w minionym roku Państwowe Muzeum Auschwitz-Birkenau. Nigdy wcześniej w jednym roku tak duża liczba odwiedzających nie zapoznała się osobiście z wymową poobozowej przestrzeni byłego niemieckiego nazistowskiego obozu koncentracyjnego i zagłady.
Jest ogromne zainteresowanie przyjazdem do miejsca pamięci Auschwitz-Birkenau i nie tylko to nas cieszy, że ponad 1 700 000 ludzi z całego świata przyjechało, aby zobaczyć to miejsce, ale jednocześnie to, że ponad 1 340 000 osób zwiedziło Auschwitz i Birkenau pod opieką naszych edukatorów, osób specjalnie przygotowanych do tego, aby przekazać prawdę historyczną o tym miejscu. I to nas bardzo cieszy. Kierunki są bardzo różne. Europa, ale też zanotowaliśmy duży wzrost przyjazdów z Ameryki Łacińskiej, czy też z Australii, także z bardziej odległych miejsc.
W pierwszej dziesiątce krajów, z których przyjeżdżają odwiedzający, znalazły się Polska 425 tysięcy osób, Wielka Brytania 220 tysięcy, Stany Zjednoczone 141 tysięcy, Niemcy 93 tysiące, Włochy 76 tysięcy, Hiszpania 68 tysięcy, Izrael 61 tysięcy, Francja 57 tysięcy, Czechy 47 tysięcy oraz Holandia 43 tysiące. W 2015 roku znacznie wzrosła liczba odwiedzających z Ameryki Południowej o 51% oraz Ameryki Północnej o 39%. W porównaniu do lat ubiegłych znacznie wzrosła m.in. liczba odwiedzających z Irlandii o 57%, Węgier o 56%, a także Chin o 36% oraz Niemiec o 24%.
Historia Auschwitz jest tak bardzo aktualna we współczesnym świecie. Refleksja nad tym, co wydarzyło się w Auschwitz, jest, wydaje mi się, niezwykle potrzebna w tej chwili w Europie i w świecie. I myślę, że to jest fakt, który też ma odbicie w przyjazdach do Auschwitz. Ale jest też z tym związany fakt coraz lepszego przygotowania muzeum do odwiedzin tak licznej grupy osób, bo oprócz tej ogromnej masy, ponad 1 700 000 ludzi, dla których chcemy i przygotowujemy się jak najlepiej na ich przybycie, to jednak ważne jest to, iż tysiące osób, szczególnie młodych ludzi, bierze udział W programach specjalistycznych, w specjalistycznych programach edukacyjnych, pogłębionej wizyty w miejscu pamięci, a także w specjalnych zajęciach typu warsztaty, prezentacje, prelekcje, spotkania.
Rady osiedli szykują swoje propozycje do kolejnej edycji programu społecznych inicjatyw Rad Osiedli. Wzorem ubiegłych lat będą przygotowywać obiekty, które wcześniej uzgodnili z mieszkańcami. Mają na to własny budżet. Projekty zgłaszane są do Urzędu Miasta. Po pozytywnej weryfikacji i zatwierdzeniu ruszy ich realizacja. Co roku w budżecie miasta na społeczną inicjatywę przeznaczone jest 300 tysięcy złotych, które są dzielone na poszczególne osiedla proporcjonalnie do liczby mieszkańców, niezależnie od stałej kwoty równej dla wszystkich osiedli.
Projekt Społecznych Inicjatyw Rad Osiedlowych funkcjonuje w Oświęcimiu od 2012 roku. Ten projekt jest skierowany do różnego rodzaju inicjatyw, pomysłów zarówno rad osiedlowych, ale przede wszystkim mieszkańców poszczególnych osiedli, którzy poprzez właśnie ten projekt mogą zgłaszać różnego rodzaju pomysły, inicjatywy dotyczące ich najbliższej przestrzeni, czy to dotyczy placu zabaw, czy chodnika, czy budowania ławki, czy remontu jakiegoś małego boiska i różnego rodzaju pomysły będzie można zgłaszać. Jest określona tutaj procedura, jest określona proporcjonalność podziału środków na poszczególne rady osiedlowe i one w zależności od wielkości wynoszą od kilku do kilkudziesięciu tysięcy złotych. Ten program się przyjął, jest realizowany, tak jak powiedziałem, już od 5 lat w Oświęcimiu i mam nadzieję, że w roku 2016 będą kolejne pomysły tutaj rad osiedlowych, ale także apeluję do mieszkańców miasta Oświęcim o to właśnie, żeby zgłaszali poprzez rady osiedlowe swoje pomysły, swoje inicjatywy, bo tak naprawdę to jest swoisty budżet obywatelski, który jest realizowany w Oświęcimiu i poprzez właśnie te projekty można zrealizować te najpilniejsze potrzeby mieszkańców.
Mieszkańcy najczęściej chcą nowych urządzeń zabawowych czy fitness. Remontowane są chodniki, wymieniane ogrodzenia placów zabaw, montowane dodatkowe oświetlenie. Odnawiane są również siedziby rad osiedli. Miejsc niebezpiecznych strzegą kamery. Miasto Oświęcim otrzymało wyróżnienie Gmina Przyjazna Inwestorom przyznawane przez wojewodę małopolskiego, marszałka województwa i prezesa zarządu Krakowskiego Parku Technologicznego. Nagrodę wręczono podczas spotkania w siedzibie KPT, na którym dziękowano inwestorom za wybranie Małopolski jako siedziby swojej działalności gospodarczej. Przedstawicielom firm oraz burmistrzom gmin, na terenie których znajdują się inwestycje, wręczono oficjalne pozwolenia na działalność w Krakowskiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej. W ubiegłym roku Krakowski Park Technologiczny wydał 18 takich zezwoleń. Krakowska SSE obejmuje obszar ponad 700 hektarów na terenie województwa małopolskiego oraz podkarpackiego. Składa się z 27 podstref znajdujących się na obszarze 25 gmin, w tym Oświęcimiu. Swoją działalność w oświęcimskiej podstrefie ulokowały firmy Alupol Films przy ulicy Gospodarczej i Lubazon przy ulicy Zwycięstwa.
Do 9 lutego przeprowadzane są konsultacje społeczne dotyczące projektu uchwały w sprawie wyznaczenia obszarów zdegradowanych i obszarów rewitalizacji miasta Oświęcim w ramach lokalnego programu rewitalizacji miasta Oświęcim na lata 2015-2025. Przewidziano więc spotkanie dla mieszkańców w bibliotece 2 lutego o godzinie 16, podczas którego zostaną omówione i ocenione propozycje wyznaczenia obszarów zdegradowanych i obszarów rewitalizacji. Mieszkańcy będą mogli wyrazić swoje opinie, propozycje i uwagi nie tylko podczas spotkania, ale także w punkcie konsultacyjnym, który znajduje się w Biurze Rozwoju Miasta Urzędu Miasta przy ulicy Zaborskiej 2, pokój 27-28 lub drogą elektroniczną na adres brm na um.oswiecim.pl. 27 stycznia przypada 71. rocznica oswobodzenia KL Auschwitz-Birkenau i miasta Oświęcimia spod okupacji hitlerowskich Niemiec. Zarówno w mieście, jak i w Państwowym Muzeum Auschwitz-Birkenau odbędą się uroczystości przypominające tamte wydarzenia. O godzinie 10 uroczystości rocznicowe odbędą się na placu Tadeusza Kościuszki. Wcześniej władze miasta oddadzą hołd ofiarom w kilku miejscach pamięci znajdujących się w Oświęcimiu. Z kolei w muzeum uroczystości rozpoczną się o godzinie 12:30 w budynku tzw. sauny znajdującym się w KL2 Auschwitz-Birkenau, a później uczestnicy przejdą pod pomnik ofiar, gdzie odbędzie się ceremonia upamiętniająca ofiary II wojny światowej. Patronat nad uroczystościami objął prezydent RP Andrzej Duda. Od 28 do 30 stycznia w Oświęcimskim Centrum Kultury odbędzie się 17. Międzynarodowy Festiwal Filmów Nieprofesjonalnych Kochać Człowieka pod patronatem Unika i prezydenta miasta Oświęcim. Festiwal jest spotkaniem filmowców, w którym bliskie są sprawy człowieka. Jest okazją, aby przyjrzeć się kondycji człowieka w obecnym świecie.
Rozpoczynamy 28 stycznia o godzinie 11, a kończymy w sobotę o godzinie 15. Wszystkie projekcje festiwalowe są oczywiście nieodpłatne. Ich szczegółowy program znajduje się na naszej stronie internetowej oraz w ulotkach i na afiszach z programem festiwalu. Warto także wspomnieć o projekcjach dodatkowych, które będą się odbywały. Otóż drugiego dnia festiwalu, czyli w piątek 29 o godzinie 18, projekcja filmu fabularnego Zbliżenia w reżyserii Magdaleny Piekosz, poprzedzona spotkaniem z panią reżyser, z panią Magdaleną Piekosz, która będzie jednym z jurorów tegorocznego festiwalu. A w sobotę o godzinie 16 już po zakończeniu festiwalu zapraszamy na piękną dokumentalną opowieść o człowieku w reżyserii Anety Kopacz. Tytuł filmu to Joanna. Dodatkowo zapraszam, oprócz rzeczywiście projekcji filmów zakwalifikowanych do festiwalu, na inaugurację, która odbędzie się 28 o godzinie 18, a którą uświetni koncert muzyki filmowej w wykonaniu orkiestry Alla Wiena. Natomiast ogłoszenie wyników, gala festiwalowa, projekcja nagrodzonych filmów nastąpi w sobotę 30 stycznia o godzinie 15. Serdecznie zapraszam.
W tych dniach obchodzimy jedne z piękniejszych rodzinnych świąt, Dzień Babci i Dziadka. Życzenia dla nich składają przedszkolaki z Miejskiego Przedszkola nr 15.
Kiedy babcia była mała, to sukienkę i fartuszek krótki miała, małe nóżki, chude rączki i lubiła jeść cukierki oraz nóżki. I co? I co? Że babcia urosła, że lat ma trochę więcej niż ja i brat i siostra. I co? I co? Ważne, że mam babcię, że bardzo kocham ją i śpiewać lubię z nią.
Babcia pracuje w pracy,
Jakiej?
W biurze.
Mhm. A dziadek?
Też tak samo.
Mhm. A za co ich kochasz?
No bo mi dają cukierki.
Mhm. Tylko za to? Czy za coś jeszcze?
Za lizaki.
Mhm. A jeździcie gdzieś razem na wycieczki, na spacery? I co wtedy robicie?
Piknikujemy. Moja babcia gotuje.
Mhm. I co jeszcze robi?
Nic więcej.
A tobie gotuje obiadki?
Tak.
I lubisz te babci obiadki?
Tak.
Mhm. A co babcia gotuje najczęściej?
Spaghetti. Ja lubię pomagać babci robić placki.
Jakie?
Z śliwkami, z truskawkami, z malinami.
Mhm. A dziadek?
Lubi ze mną się bawić.
A w co się bawicie?
Sowanego, a czasem z belkę na polu. Moja babcia i dziadek są na emeryturze.
Mhm.
Babcia robi obiadki, a dziadek daje pieskowi jedzenie.
Babcią, jak idziemy do Kauflandu, do sklepu, to kupi mi babcia cukierki i słodycze.
Mhm. A dziadek?
A dziadziuś idzie do pracy, do Carrefoura, a jak wraca, to je kanapki.
A za co kochasz babcię i dziadka? Za to gotowanie i sprzątanie?
Za lizaki i pyszny obiadek.
Babciu i dziadku kochany, w dniu waszego święta życzenia najlepsze składają
Mamy dla Państwa jeszcze informacje z ostatniej chwili. W niedzielę 19 czerwca na finał siódmej edycji Live Festival Oświęcim zagra Queen, legendarny zespół rockowy mający na koncie ponadczasowe hity jak Bohemian Rhapsody czy We Are The Champions. Wspólnie z muzykami wystąpi Adam Lambert, młody, utalentowany, niezwykle charyzmatyczny wokalista. Tegoroczna edycja Live Festival odbędzie się w dniach od 16 do 19 czerwca. Po raz pierwszy w historii festiwalu koncerty stadionowe zaplanowano na cały weekend. Największe gwiazdy usłyszymy zarówno w sobotę, jak i w niedzielę. W sobotę przed finałową publicznością zaśpiewa swoje największe przeboje Elton John.